Witam teraz i dzisiaj specjalna wizyta właśnie z powodu przedpremiery filmu Super Mario Brothers w, w kinie, który już w piątek wyjdzie pełna premiera. A dzisiaj postanowię sobie obejrzeć przedpremierowo ten film, ponieważ w piątek będę zajęty, nie będę miał czasu. A po, po, po drugie bym chciał naprawdę zobaczyć ten film, bo długo nie byłem w kinie, od ośmiu i pół lat i chciałem zobaczyć, bo Super Mario to powinien znać każdy dzieciak, bo kiedyś to grał, teraz jest zrobiony mm, za to film. Dobra, wejdziemy do środka i sobie kupimy bilet. Okej. Co tu mamy? Numer siedem. No, zakaz filmowania, chciałem tylko zobaczyć to. O. O kurde, nikogo, nikogo tutaj nie ma przy kasie. A tutaj jest ten biletomat, a tutaj można płacić tylko kartą. Ojej. <laughs> O, piosenka z Vice City leci. The kids in America. <laughs> No i zobaczymy, co tu mamy. Pełny plakat Super Mario. Co tutaj widzimy? Oj, widzimy Mario, Luigiego, naszych ukochanych bohaterów. Jeszcze tutaj Bowsera. I co my tu mamy? O, na król dwóch królestw. O, co tu mamy? Poczekaj. <laughs> Ładnie. <laughs> Aha, to tutaj jednak można kupić bilety. O, idziemy tam. Kupimy. I co mamy? O, kupiłem sobie <laughs> bilet. Tak się prezentuje. Ym, tutaj. Tak wygląda. No i poczekamy, aż wybije godzina dziesiąta czterdzieści i będę mógł już tutaj wejść. Dobra. Przy okazji sobie zobaczę, jakie tutaj mają inne fajne filmy. To tutaj ym, Spider-Man. Bardzo ładny film. Tylko że ja, ja bardziej ten... Ja, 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 ja zazwyczaj nie oglądam filmu z superbohaterami. A to też tutaj my widzimy Transformersy. Ładnie. A co tu mamy? O! Trzej muszkieterowie. No i mamy Kot w butach. O kurde, mała syrenka. Kurde, jak brzydki ten. Brzydko to wygląda. Nie lubię tego filmu. I oczywiście najnowsza część Szybcy, Szybkich i Wściekłych. W ramach tego sobie zagram trochę w Mario Kart na telefonie. Aha, trochę podgłosić. Tak.
O jeny. Kurde, co ty ten telefon wolno? A. <laughs> A, nie, nie, nie będę mógł sobie radzić, bo ja nagrywam. A jeny. Nie, nie dam rady. Jak ja nagrywam, to nie, nie umiem tak sobie zagrać. O, ścieżka, może tutaj już. Dobra. Ech. Okej, już teraz możemy już powoli wchodzić. Co tu mamy? Uuu. Jaki wielki ten ekran jest. No dobra. Dawno nie byłem tutaj, w tym miejscu. Dobra, co tu mamy? To będzie tak. Yy, miejsce cztery. Rząd pierwszy, miejsce czternaste, tak? Idziemy dalej. O kurde. Ja się cieszę. Mnóstwo, które tu jest. Miejsce czternaste tu. Okej. Aj, poczekamy. Ach, kurde. <laughs> O kurde.
Patrz. Siedzą w kinie.
A mogli pójść na siłownię, bo widzę, że ty ostatnio ćwiczyłeś.
No żebyś wiedział.
Nie, reklamy.
Chociaż nie tak.
Podobno niezłe z ciebie ziółko.
O kurde, Miraculum.
Jesteś już żywą legendą.
Kiedy los ci nie sprzyja.
Przynosisz wstyd! Ariel!
Bleh.
Stój!
Nie.
Biedne dziecko.
<laughs> O kurde.
Chciałabym ci pomóc.
Po co robili ten film?
Nie dasz rady żyć na górze, dopóki sama nie staniesz się człowiekiem.
To w ogóle możliwe?
Ech.
<laughs> Ciocia się
O, nawet reklamy z gier tutaj są w tym. Hi Minecraft.
Odkryj zupełnie nową grę w świecie Minecrafta. Graj w nowy Minecraft Legends na Xbox Series S. Sprawdź dostępne zestawy i ich aktualne ceny w sklepach R T V, Euro A G D i na euro kropka com kropka p l.
Ile składników mineralnych należy uzupełnić po jednym
Mario?
Nie, proszę bardzo. Lego Mario.
Here we go!
Wskocz do gry z nowymi zestawami Lego Super Mario.
A jeszcze reklamy. Aż do momentu rozpoczęcia filmu. Kurde. Zrobili nawet pies, który umie jeździć koleją. O nie. <laughs>
Lampo!
I moi drodzy, zaczyna się przygoda z Super Mario.
Zaczynaj.
Super Mario Bros. Film.
Nie, jak się to pod... Jak się to podobało? Nareszcie koniec. <laughs>
Jednym słowem happy end. Tylko że...
A, już napisy końcowe. O kurde, nie mogę w to uwierzyć. Się to wszystko skończyło. <laughs> O, Chris Pratt jako Mario oczywiście. Aj, no już powoli mogę wstać. A i teraz już idą. Jeszcze jedna scena z tym Bowserem, jak gra na pianinie.
Mario, Luigi z armią swą Donkey Kong. Zastępy Koopa nie wyrwały mnie z waszych rąk. Księżniczko Peach, w końcu któregoś dnia staniesz się ma. Oh, peaches, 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 ja kocham cię!
O.
Oh!
<laughs> Aha. Proszę bardzo. Już poszło. O, światła się już palą i już będziemy powoli wyjść. <laughs> O, bardzo ładnie. Dobra. No jak? Było dobrze? <laughs> Teraz z powrotem do... <laughs> do naszego królestwa, czyli do Torunia. Prosto grzybowego królestwa do Torunia. Okej. No i teraz czas iść już do domu i bardzo ładnie się spisał ten film. Dobra. I jak? <laughs> Bardzo dobrze. No, długo czekaliśmy, aż ten film wejdzie do Polski i nareszcie udaliśmy, dało radę. Daliśmy już naszą szansę, aby to była nasza kolej, aby to obejrzeć. Ten film już w sumie zarobi więcej niż jeden miliard i być może liczę na kolejną część tych przygód Mario. Dobra, teraz idę po rower i już yy, idę tam odblokować ten. A ja się żegnam z wami, dziękuję za uwagę <laughs> i do, do zobaczenia.